Siemka to eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od 0 do Albiończyka. Jak się domyślacie, dzisiaj będziemy przewozić serca frakcyjne. Dlaczego? Dlatego, że filmik, który opisywał krótkie przewozy frakcyjne, już jest trochę nieaktualny. Dlaczego? Dlatego, że frakcja się dość mocno zmieniła oraz same mapy. Teraz na żółtych i na niebieskich nie możemy zginąć, przez co równa się temu, że wszyscy mogą wozić na bezpiecznej te serduszka. No właśnie, a jak wszyscy mogą wozić na bezpiecznie, no to opłacalność spada. I do tego jeszcze trzeba troszkę więcej map przejechać, żeby to dowieść, ponieważ mapa się rozszerzyła. Czyli tam chyba będziemy musieli jedną mapę więcej przewozić w jedną stronę, no to troszkę nam na czasie to pociągnie. Zobaczymy, jak z Thetfordu sobie pojedziemy w stronę Fortu Sterling. Przyjmę sobie misję właśnie na takie serca i sobie pojedziemy, zobaczymy, ile czasu to zgarnie. I na sam koniec zobaczymy sobie, ile w ciągu tego czasu udało nam się zarobić. Ja muszę sobie zobaczyć na Cairn Feeder albo Tarkal Fisher. Tarkal Fisher. Gdzie to jest? Cairn Feeder? O, tu jest. O, albo na Tarkal Fisher. O, zobaczcie, musimy przejechać raz, bo tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć map. 5 map musimy przejechać. A kiedyś, jak z Lymhurstu jechaliśmy, to ile to było? Trzeba było tutaj jedną mapę, drugą, potem się już na Lazy Grass dostawało. I potem no cztery mapy chyba było, tak? Bo to było tak, jedna niebieska, druga niebieska tutaj była. No, teraz to jest trochę pozmieniane. Druga niebieska, potem pół mapy i pół mapy, czyli tak naprawdę to było raz, dwa, dwie i pół mapy trzeba było przejechać, żeby zrobić taką misję. A teraz policzmy sobie teraz, ile musimy zrobić. Cairn Feeder. Pół, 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 pół i pół. Nie, to w sumie nie będzie tak źle. Czyli jakby po pół mapy liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, no to dobra, trasa będzie bardzo podobna w takim razie, jeśli chodzi o długość, ale to akurat tutaj. Także nie będę liczył wszystkich innych mapek, bo to wiecie, trochę by mi się zeszło. Czyli trasa powinna być podobnie z czasem. Teraz sobie zobaczę, jaka jest. Jest 11:42 czasu gry. I my jedziemy oczywiście na trzech paczkach do fortu. Trasa jest totalnie bezpieczna. Zobaczymy, ile czasu mi zajmie, żeby po prostu obrócić między Między właśnie fortem a Thetfordem. No, w jedną i w drugą stronę. No, odwrotnie, czyli Thetfordem a fortem. I zobaczymy sobie na koniec, po ile są serca, ile zyskaliśmy tych serc i sobie policzymy, jaka jest tego opłacalność.
Cała trasa zajęła 8 minut, czyli można powiedzieć, że dokładnie tak jak ostatnio. Czyli jeśli chodzi o samą długość tej trasy, nic się nie zmieniło. Dobra, no i co? Z 15 serc zrobiliśmy 18, czyli zarobiliśmy 3 serca. No to teraz zobaczmy sobie, po ile są te serca. 8 minut. 8 minut, czyli w ciągu godziny jesteśmy w stanie zrobić 7, no trzeba liczyć, bo 7,5 tak naprawdę, ale 7 kursów trzeba liczyć, bo toaleta, bo kanapka, bo coś tam, bo pomylimy trasę. Czyli 7 kursów na godzinę jesteśmy w stanie zrobić, a takie serduszko, które mamy w plecaku, jest warte 44 tysiące. Czyli od razu odliczając od tego podatek, który będziemy musieli za to zapłacić. Takie jedno serce, 44 500, tak za jedno. Możemy liczyć z zapasem, że 40 tysięcy zarobasu na jednym sercu. Czyli mamy 3 serca zarobione w ciągu jednego takiego krótkiego przejazdu, czyli mamy 120 tysięcy pomnożone przez 7, bo tyle będziemy kursów robić w ciągu godziny, czyli zarabiamy około 840 tysięcy. 840 tysięcy na krótkim przewozie. Jeśli chodzi o bezpieczny content, bo taki to jest, 840 tysięcy w ciągu godziny to nie jest taka najgorsza rzecz za tak naprawdę jechanie ciągle tą samą trasą i oglądanie sobie na przykład seriali, bo tak robiłem. Także możecie sobie cokolwiek robić w tym czasie, po prostu niech sobie tam ładnie jedzie postać i tyle. Tyle w temacie. I potem możecie nie sprzedawać tych serc od razu tutaj kupować kolejne, tylko możecie je na przykład przewieźć teraz do fortu i jechać podobną trasę, tylko w przeciwnym kierunku. I teraz po prostu zamiast sprzedawać te serca tutaj od razu, można je po prostu pomnażać. Pomnażać, cały czas pomnażać i w ten sposób, można powiedzieć, Oszczędzać sobie troszkę na tym podatku i na sam koniec dopiero jak już mamy dość sporo tych serc, to zacząć je sprzedawać. I tak można by po prostu się bawić. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że troszkę uaktualniło to wasze informacje na temat krótkich przewozów frakcyjnych. No niestety chyba mniej więcej o połowę spadła opłacalność tego. No troszkę szkoda, ponieważ wydaje mi się, że chyba więcej serc było, ale to już nieważne. Ważne jest to, że serca kosztowały około 70 tysięcy, a teraz kosztują 42. No niestety tu jest ten mocny cios, który obniża opłacalność tego, że te serca właśnie o tyle są mniej warte, dlatego każde serce zdobyte to mniejszy zarobek. Ale z drugiej strony bardzo, bardzo bezpieczny content. No jasne, że mogą nas napaść frakcyjnie, ale to tylko for fun, bo tak naprawdę zysku z tego nie mają. Także dużo ekip, które bawiło się w to, że na żółtych po prostu zabijało, to odpadło z tego, bo nie ma to sensu. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku.